Cześć! Gabor Grad z tej... Nie Gabor Grad. Gabor z tej strony i to jest S C P Containment Breach Project Resurrection. W końcu się biorę tak bardziej za, za, za modyfikację do S C P Containment Breach. Pierwszą z nich, chyba czwartą najczęściej pobieraną e, modyfikacją na stronie, z której to pobieram. E, jest Project Resurrection, o czym absolutnie nie wiem nic o tym modzie, więc zapowiada się potężnie. Z innych modów, które już nagrywałem, to S C P Terror Hunt oczywiście był, e, był S C P... E, Janitorial, Janitorial Work, takie rzeczy. Teraz lecimy z, moi drodzy, Project Resurrection. Projekt yy, Reinkarnacja, o ile się dobrze pamiętam, Re- Resurrection to była reinkarnacja chyba. Nie wiem, przekonamy się. O, gra już mnie waliła brak odpowiedzi, więc standardowo yy, jest górnolotnie. Ale dobra, zobaczymy, o co chodzi w tym modzie, co on w praktyce zmienia, bo po prostu wszedłem sobie w najczęściej pobieranie modyfikacji do S C P Containment Breach i ten był chyba na czwartym miejscu. Piękny początek. Ja w ogóle nie wiem, czy ja w ogóle nagrywając tą grę, jakiekolwiek modyfikacje, powinienem skipować ten początek, no bo wszyscy wiedzą, o co tu chodzi. Absolutnie póki co się nic nie zmienia. Wszystko wygląda tak za zawsze, jak wygląda. <laughs> I gra też wygląda tak zawsze. Można kucać, mrugać, skakać nie można. Już miałem mówić, że się da. Eee, nie mam pojęcia, o co chodzi. Na pewno zainstalowałem moda. To nie jest tak, że odpaliłem podstawową grę. Na pewno modyfikacja została przeze mnie zainstalowana i zobaczmy, no. Bawmy się. Poczekajmy, to zawsze te oczekiwanie jest nużące, więc może to jakoś zmontuję, żeby żeby jakoś to szybciej poszło. Bo montuję odcinki, co nie, Gabor? Wrzucasz niezmontowane od dwóch tygodni prawie. O, słyszę kroki! Joinks!
I need a request to open up cell three one one.
Halo, proszę otworzyć. O, o, o!
They've got some work.
Wszystko <laughs> wygląda tak samo. Ej, dobra, bo ja się zastanawiam, czy ja naprawdę zainstalowałem tą modyfikację. Nie, no było, było logo w menu, więc powinno być git.
Test subject, so...
Dobra, lecimy za tobą. Ile razy ja się napatrzyłem na twoje plecy, ziomek, to ja nawet nie.
Attention. Security. Team eleven.
No dobra. Uznajmy, że nie jest modyfikacja zainstalowana. Nie mam pojęcia, co ona zmienia.
Delta.
No, a gość sobie słucha radia, to muszę też sprawdzić.
Control.
Uh, so you see any good movies lately?
Coś tam sobie gadają. O, gadają o filmach, ty, nie wiem, czy to gadanie. Ale nie, no nie, nie gadajcie, że modyfikacja polega na tym, że gadają o filmach.
I, I don't really watch movies. I mostly just read books.
No, a ten czyta książki, a ten ogląda filmy.
Uh, Science fiction?
Horror science fiction. No wiecie, co oni mówią, nie będę wam tłumaczył. Moi widzowie przecież umieją.
Your whole job revolves around horror.
W angielski, co nie? Tam se chodzą klasycznie.
You know,
Póki co wygląda jak absolutna podstawowa wersja S C P Containment Breach. Absolutnie wszystko wygląda identycznie.
but more I've already lost
I to jest trochę dziwne, bo...
Well, anyway, let's not waste any more time. They're waiting for you in the chamber.
No, daj papierek.
Oh, and by the way,
Gimme papierek. No, can I? Thank you. No dobra. Mam już... Aha. Ty. Chyba popsułem grę. Dobra, zacznijmy nową. Ale bez intra. Co to, co to był za mrugacz? Ten mrugacz miał jakiegoś kotka narysowanego na twarzy. Cały chyba popsułem grę. Ale przynajmniej wiem, że to jest mod. Jakby mrugacz wyglądał inaczej niż zawsze. Dobra. Jesteśmy po intrze. Klasy D, klasy D. W ogóle piękne jest to, wy tego nie widzicie, ja wam to pokażę, że ten piękny silnik wymaga na mnie grania w okienku na Full H D, bo w mojej rozdzielczości monitora nie obsługuje, czyli dwa K, dwa pięć sześć zero na jeden cztery cztery zero. E, więc no jest to trochę słabe ze strony tej gry. No ale cóż, no jak mus to mus, no jakby niestety. Dobra, siema. Ta, teraz mrugacz jest normalny.
just keep on watching.
Ty w ogóle gdzie ja wlazłem? Nie wiem. Czy ta modyfikacja? Nie, nie mam pojęcia, o co tu chodzi. Jestem jakimś debilem. Dobra, siema. Idziemy tam. Jezu, kocham. A w ogóle dla mnie to jest absurd, że moją jedną z pierwszych serii był po prostu S C P Containment Breach. O, to nawet nie wiedziałem, że to jest to miejsce. Ale się trochę zaskoczyłem. Nie przestraszyłem, ale zaskoczyłem. A wy ciągle chcecie tą grę i ciągle są komentarze, że ej, nagraj to, ej, nagraj tamto. I to jest takie trochę z jednej strony urocze, z drugiej strony no, ja mam wrażenie, że mam zdecydowanie za dużo godzin w tej grze. Tak o wiele za dużo. Tak ba, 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 ba bardzo za dużo. <laughs> Co mnie w żaden sposób nie napawa determinacją, no bo... Yy... Mhm. Bo o... No i nie wiem, to jest zwykły mrugacz, to nie wiem, o co chodziło z tamtym mrugaczem. Nie wiem. Nie wiem, jakieś takie to dziwne. O, trzy siedem dwa, siema. To jest radyjko, ale radia nie potrzebujemy. Dobra, jak przez większy czas odcinka nie będzie żadnych e, wyznaczników ogromnych zmian, to sobie przeczytamy opis tej modyfikacji na stronie tej modyfikacji, bo ona ważyła dziewięćdziesiąt megabajtów.
Więc raczej jakby Terraria jako gra waży, nie wiem, ze sto pięćdziesiąt, ale jest tak ogromną grą, więc raczej w tej wadze muszą się znajdować jakieś zmiany do gry. Nie wiem, to jest S C P Containment Breach Mod Project Resurrection. Jakby sama nazwa moda wprowadza swego rodzaju ogromne zmiany, bo jest to Project Reinkarnacja. Zmartwychwstanie, moi drodzy, takich słów nie rzuca się na wiatr. Co nie? Siema, nie ma tutaj nic, super. Bo się czuję tak... No, co będę mówić, jak się czuję? Czuję się jak zawsze grając w S C P Containment Breach. Okej, mamy pizza room. <laughs> No się, bo przysięgam, za-, dobra, jest fakt taki, że na pewno mod działa, bo był ten mrugacz zmieniony na początku. So... Na pewno nie gram na czystym Containment Breachu. O! Jest nowy S C P. Tego pokoju nie ma, domyślę, w Containment Breachu. Ja wiem, co to za S C P. O, ty w dupę, nie za głośno? Dobra, no zero dwanaście w ogóle, co to jest za obraz? Ty, nie mogę się ruszyć. Jezu, zamknij mordę. Na jeden procent muszę dać tą grę. A to absolutnie ma w dupie, że daję ją na jeden procent. To jest trochę creepy. Zamknij mordę. Ej, przysięgam, nieważne jak ja już ciszę, to to nie działa. Dobra, na jeden procent jest. What is this supposed to mean? Nie mogę się ruszać, nie mogę mrugać już nawet. Nawet, no nic nie mogę z-, aha. A, i zabił mnie mrugacz. Dobra, może zróbmy drugie podejście. No nie, no ale całkowicie się ambient psuje, no. Sorry, że tak co chwilę wstrzymuję, ale... No dobra, stoję i się nie mogę ruszać. Nie zamknąłem drzwi za sobą, jest trochę głupio, jakby mnie mrugacz drugi raz zabił. But why do I see myself in it? Ale ty klękasz. No ale dobra. Coś mnie mdli powoli. Now I understand. No dobra, taki zero dwanaście vibes trochę. Znamy tego S C P K bardzo dobrze. I killed them. No poczucie winy pewnie będzie wzbudzane. This is my punishment, that, that is why I am here. No dobra, mamy nowego S C P K, więc na pewno that's coś innego. I'm sorry. Super. I co? You feel weak. A, i umarłem. No dobra, czy da się to jakoś ominąć? Typu robię tak. Tak, da się to jakoś ominąć. Mogę piknąć, a podwać to? Sorry, że tak trochę naokoło. O, siema, o, siema, kobieta. Dobra, czyli po prostu obok tego trzeba będzie przechodzić w ten sposób. Dajmy sobie grę do normalnych dźwięków. Ten mrugacz jest trochę not comfortable as much. Więc, aha, no dobra, chodzenie Tesli. O, był ten mrugacz. O, był ten mrugacz w loading screen, tylko go skipnąłem jak debil.
Chodzenie do Tesli dupą to też nie jest zbyt proste, ale ogarnąłem ten temat. A czy ja w ogóle nie mam tutaj point of view, możliwość zwiększenia? Chyba nie ma. Dobra. No dobra. Na pewno to nie jest basicowy containment breach. Już mam tyle spokoju. To znamy. To znamy, dobra. <coughs> Another Tesla Gate. Basic. Hello, hello, hello. Też dla wszystkich... O, tego też nie znam pomieszczenia, no nie mam karty. Też dla wszystkich osób, które, nie wiem, poznały mój kanał, bo wchodzą na ten film i widzą, że ja tą grę speedrunuję. To po prostu zrozumcie moje podejście. Ja mam z tej gry luźno setkę odcinków na pewno. Więc nie dziwcie się, że podchodzę do tej gry tak... A, w ogóle ten, to jest jeszcze jakiś w ogóle... A, joke, S C P, no to coś jest joke'owego. To z tego moda jest przedmiot. Yy, że ja podchodzę do tej gry po prostu na pełnym speedrunie, no ale jednak znam grę na pamięć, szukam tylko i wyłącznie rzeczy, które wprowadza ten mod. O Jezu, to czwórka jest potrzebna. Yy, I po prostu... O, o jest ten kurde, no i czym to się różnisz? Masz kota na twarzy. To jest... Ej, są dwu... ich jest dwóch! Ty, to się nie podoba. No dobra, ty, dobra, dobra, dobra. Gra po prostu podwaja ilość S C P zero. Ej, on umie otwierać drzwi nawet. Ty, dobra, to, to nie jest zabawne. dwieście osiemdziesiąt trzy to o dwa przedmioty blokujące mi chodzenie za dużo. Znaczy mruganie, znaczy oba w sumie. Jezu, ty nie miałeś może możliwości... Ty dobra, bo ten mod się zapowiada trochę niefajny. Dobra, mam dwóch mrugaczów, z tego jeden ma kotka na twarzy. To tego z kotkiem wolę. O wiele bardziej. Dobra, nie ma skryptu. A nie, ma skrypt, tylko i tak ucieknę. Dobra. Chyba tu mogę wejść. Nie, to trójka jest potrzebna. Dobra, mamy już dwa nowe pomieszczenia. Jedno zwiedziliśmy, mamy nowego S C P K. Dobra, no mod dodaje swoje. Póki co i tak y, Terror Hunt dodawał do gameplayu najwięcej. Mam kolejne nowe pomieszczenie. Dwójka jest tu potrzebna. A tu? To jakiś... Kto to projektował? Tu jest trójka potrzebna. Kto projektował to pokoje? Oh my god. Ale jest kontakt, jest jakiś, jest kontakt, proszę, jest content. Moi drodzy, jest jakiś content. Reklamkę już daję. Cyk. Jest content jakiś, siema, tu dwójka. No tą jedynką to co? Będziemy musieli... O, Jezu. O, a, bo to sprint jest, pomyliły mi się wskaźniki. To jest chyba normalny mrugacz. Nie podoba mi się, że mogą być dwa naraz.
Tylko redaktorzy mogą, dobra. Jest i miś. Jest checkpoint lockdown, więc standardowo. Dobra, tam jest tam ten frajer, weźmy sobie tutaj maskę. To jest też nie jedynka, to nie potrzebujemy. Dokument sobie weźmiemy tymczasowo. Może wprowadźmy jakieś nowości, na przykład w tym podejściu Gabor będzie zbierać dokumenty. Aha, no tak się skończy zbieranie dokumentów. No, a, bo on tu z lewej jest, dobra, never mind. Siema. Aha, no, gra działa. Fu, fu, fu. Dobra, wsadźmy sobie tutaj to. Jezu, nienawidzę tego, jak ten portfel źle działa. On, albo to moja myszka źle działa, ale to znaczy, że działa tylko źle tutaj. Noż ty, cipę jeża. Dobra, naraz. Może zróbmy to w bezpieczniejszych warunkach. No, co? A, yy, no, was nie popierdoliło przypadkiem wszystkich? Nie, no, dwa mrugacze mi się sta- stanowczo nie podobają. Dobra, ogarnijmy to. Dajcie mi sekundę. A, proszę. Dobra, przeszliśmy dalej. O! Siema. Siema. To ciekawe. Jak mam być szczery. Dobra, no, okej, okay, no mod ma content. Dzieje się tu coś, są nowe rzeczy. Już się bałem na, przez chwilę, naprawdę się bałem, że coś źle zainstalowałem. To do reklam jest potrzebny redaktor, a nie, a nie mod, mod, jak coś. Redaktora mam jednego. No ale tutaj też nigdzie nie wejdę. Dwójeczka, no nie wiem, to dosłownie. Co tam jest w środku? No, drzewo. Drzewo, moi drodzy, jest drzewo. Medbay, no to no, mówię, no trzeba tego. Light testing ten, ten. Chamber znaleźć. Tak z pamięci. O, kółeczko zrobiliśmy, okej, approved. Spoko. Akceptuję takie kółeczko. S N A F by się paradoksalnie przydał, jakby jak się już człowiek nauczy z tego S N A F-a korzystać, to faktycznie jest takie prostsze to życie trochę. Imo. To tu pewnie też będzie checkpoint, exactly. Drzewo kopiuje itemy. O, okej. Drukara, ale do drukara, do drukarki nie wejdziemy. Chodźmy tutaj w takim razie, siema. Czacha, do czachy też nie wejdziemy. Już nawet nie muszę sprawdzać. To jest wiadome z mojej perspektywy.
Jest krewa. Też nie wejdziemy. Przepraszam, że znam tą grę na pamięć. Dobra, trzeba sobie przejść obok dziewięć trzy dziewięć, to przynajmniej wejdziemy w posiadanie ręki. <coughs> No jedna osoba nie ma redaktora póki co. Dobra. Z której strony jesteśmy? Z tej strony. A nie, z tej strony, dobra. Dobra. Kurde, tak mimo wszystko. Wiecie, ja sobie tam mogę mówić, że tak znam tą gierkę i w ogóle. Ale dziewięć trzy dziewięć akurat do, do dzisiaj nie wiem, jaki ma terror radius, jeżeli można używać takiego stwierdzenia. <laughs> Tak na czuja dosyć mocno lecę z nimi zawsze. Dobra, gdzieś tam jest. Moje przestrzenne słuchawki mi podpowiadają. I on ma ruta w drugą stronę, w prawo teraz będzie miał. Zesrałeś się. Dziwny jest ten ambient, tak się losowo włącza czasami. Zamknij ryj. Ryj. Nie. O. Zesrałeś się? Chyba? Nie będę sejwować póki co. Albo se save, no. Eee. Psik. Stawię sto kubek, mam dwa sloty potrzebować. O jest. Za blisko. <coughs> No niech se przejdzie tam, se pójdziemy po rączkę w międzyczasie. Mamy czasu dużo, on musi zrobić teraz pełnego ruta w drugą stronę i dopiero wtedy będziemy musieli... Gdzieś zniknął. Jest strasznie ciemno, to jest może troszkę gammę podbijmy. sto pięćdziesiąt. Wy będziecie mieli chociaż wtedy jaśniej trochę, albo nawet na dwieście. Chodzi o to, żebyście mieli komfort oglądania, widzowie, bo mi zależy na waszym dobru, na tym, aby każda, oso- każda osoba, która ogląda ten film, czuła się bezpiecznie. Te. <laughs> Normalnie, Gapsik. <laughs> Proste, że tak. <laughs> No, rura. O, jest noktowizja, to sobie weźmiemy, będziemy mieli przynajmniej te basic przedmioty z głowy, zobaczymy, gdzie mnie to doprowadzi. Zamknięta? A, na pół baterii. Dobra, chodźmy chwilkę z noktowizją. Tak, o!
Dobra, siadło, cyk. I tu sto sześć standardowo? Save'nijmy sobie. Nie wiem, czy on ma w końcu taki... Stop spamming the button. Nie. Pressing hard and make... Przyjdzie szybciej, co wy gadacie. No mówiłem, że przyjdzie, działa. Nie, czyli sto sześć raczej nie ma skryptu, albo przynajmniej na tym modzie, bo tak bardzo często sto sześć przychodziło w tym, na tym piętrze. Aż czasami za często. A pozużywajmy sobie tej noktowizji w sumie trochę, zważając na to, że i tak mam baterię na zbyciu. A to jest checkpoint. Błagam, żeby to miało jakikolwiek sens. Ha! Sranie, żyganie, jeszcze mnie zblokował frajer. Nie idźmy tutaj nawet. No niech zacznie swoją animację, dobra. Super! Spoiler... Co? Aha! Dobra, weź się, nie fensuj. Dobra, tam jest. Jaki skam straszny. Dobrze, to jest basicowa sto sześć, a nie jakaś wykokszona. Będzie ciężko to zrobić. Ogólnie. Naczuję tak strasznie. Ale postaramy się. Mamy save czego, to jest kontrol ten. O! Dobra, przepraszam, ja pierdzielę, nie powinienem krzyczeć tak to o tej godzinie, przestraszyłem się realnie. Proste, że tak. No zrób seruta. Oj, będzie ciężko. Ty! Panie! O, ty na mnie spojrzałeś. Dobra, patrz co ja ci robię teraz. Z dupy jesień średniowiecza. Kurwa, nie wyszło. No, trzeba będzie... Ciężko, ciężko jest ogólnie. Ty, panie! S C P sto sześć lata w tym modzie, kumacie? Dobra, zróbmy seruta jeszcze. Nawet większego. Bo tamten frajer z tyłu musi się... Ten też musi się zgrupować. O Jezu, nudny jesteś. O, jestem w dupie mocno. No bo dobra. Dobra, siada. Co zmienia ten containment breach? No daje kilka S C P-ków, kilka pokoi. Dobra, sto sześć odpuściła. Rura! O, elo. Cyk. Essa, proste, że tak. Spoko, spoko weszło. W ogóle jak się zdejmuje tą noktowizję, to tak wizja, tak oczy się przyzwyczaiły do tego zielonego. I tak dziwnie. Właśnie, ja nie wiem, czy wspominałem, raczej nie wspominałem. Yy, nagrywane na streamie, Twitch T V slash Gaborowaty, link w opisie. Karma.
No tak trochę słabo. <laughs> Jak mam być szczery, bo nie wiem, gdzie jest light testing. O, a no tak, zapomniałbym. Light testing chamber. Po co ja noszę te wszystkie rzeczy? Wydupiam to wszystko. W pyzdziec. Nie wiem. To sobie tak poprzetransportu. Jezu, nie cierpię tego. O, dobra, ale przynajmniej maskę się zakłada w chwilę. To też niektórzy to nerfili u siebie w modyfikacjach. Pathetic. Skill sto procent. S C P S L na hardzie. No, wróćmy się na spawn. Zobaczymy, jak tam było od, odnóg, bo pamiętam, że, pamiętam, że tam było kilka odnóg. A faktycznie, nieironicznie powinno się często zamykać drzwi w tym modzie i to czuć. Ja tego nie robię, bo mi się nie chce, ale się powinno. Ogólnie. To się powinno. Siema. Po, czy jest sens w ogóle jakiś, żeby... O, Light Testing Chamber? Am I, am I right? Tak, on był tutaj od początku, nawet go mijałem, tylko jakoś nie przyjąłem tej wiadomości do sobie do głowy. Dobra, no to teraz pójdzie z górki, siema. Nie, ty nie ma go tam nawet. Jest snawik, jest karcioszka. Zajebiście. Cyk, klasa. A, był tu jednak. No to tro-, strollowała trochę noktowizję. Dobra, ty. No dobra. Co my tu mamy, siema? O, mogę tu wejść, ale to jest zbiorniczek, to nie ma niczego ciekawego. Jest S N A V, no ale no ten S N A V jest średni, jest bateryjka, co weźmiemy go w takim razie. No jest notepad, ale no... No, że, że, nie chcę mi się bawić te notatki. Zbieraliśmy notatnie chyba w Janitorial Worku albo gdzieś. Ale tu trójka jest potrzebna, ulepszarka jest potrzebna do tego. Chodźmy z navigatorem od razu. Niech walnie bateria na obu. To jest chyba ulepszarka w ogóle, tak? Tak. Proste, że tak. Rafineria, dobra. To jest, to się zaraz rozładuje, to się zaraz rozładuje. Jest apteczka pierwsza, więc będziemy mieli bawienie się w ulepszarce. Po prostu w każdej serii z S C P Containment Breach w końcu przychodzi bawienie się w ulepszarce. I w każdym odcinku przychodzi jego zakończenie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Łapkujcie, subskrybujcie, followujcie. Nagrywałem na Twitchu, Twitch T V, gaborowaty, również link w opisie, jak i link do modo, moda również w opisie. Do następnego widzowie, hejka, cześć, yo!